Siemanko, witam serdecznie z tej strony vuko, jesteśmy w Arcanii. Ostatnio udało nam się zrobić parę questów, ale teraz już kontynuujemy to wszystko. Z tego co pamiętam, musimy znaleźć jakiś sztandar gdzieś w pobliżu pola bitwy. W tym celu musimy spenetrować jaskinię goblinów. Są przypuszczenia, że to one właśnie zakosiły ten sztandar. Tu mamy znowu jakieś czarne wilki. Zajmiemy się nimi. Po drodze oczywiście. Jest tu dużo, dużo ziółek pączkujących ziół leczniczych, które oczywiście sobie zbiorę. No i tak, udało się załatwić je bez problemu. I już ruszamy w stronę, w stronę tej jaskini goblinów. Nie wiem, czy dobrze idę. No, trochę zboczyłem z drogi, no ale jesteśmy już w pobliżu. Kręci się tutaj dosyć dużo tych wilków, co nie jest w sumie złą sprawą. Trochę poekspimy przy, przy okazji. Wcale ta walka z nimi nie sprawia żadnych problemów, więc jest ok. Ostatnie odcinki wyszły nawet dosyć długie, więc postanowiłem teraz już stanowczo kontrolować ten czas i, i nie przekraczać tych dwudziestu pięciu minut. Naprawdę dużo tych ziół tutaj jest. No i już mamy jaskinię przed nami. No, czy to nie jest jaskinia, to jest jakiś gość. Myślałem, że to jest znacznik jaskini. Kim ty jesteś?
Witaj, nieznajomy.
O co chodzi z tobą?
Znalazłbyś Kiliana?
Aha. No, znalazłem go. To ten taki dzieciak, który bał się wilków.
Natknąłem się na Kiliana w jaskini, niedaleko obozu drwali. Ukrył się tam przed wilkami, które wziął za demony.
Wilki? Demony? Wszystko z nim w porządku?
Nie martw się, to tylko wilki. Poza tym i tak nie żyją, a twój siostrzeniec powinien już dotrzeć na zamek.
O, dziękuję, nieznajomy. Dziękuję. Moja siostra Semel zaczęła się już o niego martwić. Proszę, weź to. Niewiele tego, ale mam nadzieję, że ci się przyda.
No tak, dobrze, coś dostaliśmy. Wilczą tarczę. Znowu obczaję, czy czasem nie jest lepsza od naszej obecnej, chociaż nasza jest dosyć dobra. Ta ma czterdzieści, a nasza ma pięćdziesiąt pięć. No, niestety jest słabsza od, od tej, którą mamy obecnie.
Tylko gdzie tutaj jest ta jaskinia teraz? Na północnym wschodzie. No tutaj gdzieś powinna być. Chociaż tu mamy, mamy tą twarz ze skały, która zasypała przejście. Nie mamy tutaj możliwości żadnego przejścia ani nic. Tak więc udajemy się na ten północny wschód w poszukiwaniu tej jaskini. Mam nadzieję, że ją znajdę. No już widzę jakiegoś goblina, więc to jest jakiś dobry znak. Nawet dużo tych goblinów, czterech. W tym jeden szaman. Jeszcze jeden szaman. Ale to nie są przeciwnicy na naszą miarę. Chociaż jest ich dużo, ale radzimy sobie z nimi. Chociaż musiałem skorzystać z mikstury, bo wzięło nam dosyć dużo życia. No tak, z większością goblinów poradziliśmy sobie na szczęście. Teraz wystarczy tylko przeszukać ich zwłoki. Chociaż nie mają w sobie nic zbyt dużo. Jakieś złoto. Chociaż zawsze się przyda. Naprawdę, dużo, dużo jest tutaj tych goblinów, tych łowców. Więc gdzieś musi być w pobliżu ta jaskinia. Dobra, myślę, że już nie będę tutaj zbierał, bo to dużo czasu zajmuje. Tu stoi już sobie chyba ostatni. Ci łowcy dosyć dobrze się bronią, muszę przyznać. Chociaż nie wiem, co się z tym dzieje właśnie. Nie mogłem coś w niego trafić. Ale udało się. Spadł ze zbocza. A czemu wyciągłem łuk? Nie chciałem. Demoni czepiec. I tu mamy jakieś wejście do jaskini. Mam nadzieję, że to jest ta jaskinia, o którą nam chodziło, w której najwyraźniej ukryty jest gdzieś ten sztandar, który wszyscy szukają. Musimy zająć się dosyć dużą ilością goblinów, żeby tam się dostać. A w środku może być ich jeszcze więcej. A więc szykuje się odcinek pełen goblinów, pełen walki z goblinami. Co nie jest w sumie złą sprawą. Poekspimy troszeczkę. No już mamy jaskinię. Dosyć ładnie wygląda.
Na razie widzimy trójkę goblinów, którzy nie powinni sprawić żadnych kłopotów nam. Muszę się tu rozejrzeć za jakimiś skrzyniami. Gobliny czasem sobie lubią coś, coś zakosić i pochować w skrzynkach. No a tutaj na razie, jak widzę, nic nie ma. I nie ma wyjścia, musimy się udać właśnie tą, tą, tą ścieżką, tą odnogą jaskini. I tutaj mamy kolejnego przeciwnika. Może spróbuję strzelić z łuku w niego. Albo w tego. Dostał w głowę. Ładny headshot. Dobra, trzy strzały wystarczą na takiego goblina. Jeszcze jedna. O, ten jest jakiś lepszy chyba. Albo w ogóle słabiej trafiam. Dobra, udało się. W tym miejscu akurat było chyba tylko dwóch goblinów. Posążek Innosa. Który to już ten posążek? Trzeci. No, jakoś to idzie. Powoli zbieramy te, te wszystkie znajdźki. Tu mamy jakieś drobne rzeczy, sprawunki tych goblinów. Kusza, wyszczerbiony flamberg. Jakiś, jakiś miecz. Kolejny szaman, który nie jest zbytnio odporny na nasze ciosy, na szczęście. Ciekawe, jak duża jest ta jaskinia. Może się okazać, że cały odcinek zajmie nam badanie tej jaskini. Chociaż wcale, wcale mi się tak nie wydaje. Kolejne gobliny. I tam właśnie chyba jest już ten sztandar. Więc tak. Prawdą było to, że to właśnie gobliny zakosiły go. Udało się zrobić fajny unik.
Warto tutaj zwiedzić tą jaskinię tak bardziej dogłębnie, żeby na przykład zdobyć tą skrzyneczkę. Ciekawe, co w niej jest. Jakieś złoto, tarcza. Nie wiem, czy nie lepsza od tej, której mamy obecnie. Jakaś alchemiczna receptura. Konopne opatrunki plus sto do zdrowia. I jakiś dobry pierścień, dosyć dobry. Muszę to wszystko obczaić w ekwipunku. Złoże węgla też się przyda. No i sprawdzę jeszcze tą tarczę. To była ta długa tarcza, sześćdziesiąt pięć do pancerza, plus dwa regeneracja wytrzymałości, a nasza ma pięćdziesiąt pięć do pancerza, jeszcze piętnaście do zdrowia i dziesięć do wytrzymałości. Wydaje mi się, że w sumie chyba ta nasza tarcza Honor Steward jest, jest lepsza. Ma też swoje bonusy jakieś jeszcze. I mamy sztandar Gawana. Oczywiście bierzemy go. No i udało się z-, zrobić zadanie. Nie było zbytnio problemów, te gobliny nie są zbytnio wymagającymi rywalami. Nie były na początku gry i nie są też teraz. No i musimy teraz znaleźć tego, tego, który szukał właśnie tego sztandaru, oddać mu ten sztandar. I będziemy mieli wykonane zadanie. Mamy tutaj właśnie chyba oznaczonego tego, tego gościa, więc udajemy się w tamtą stronę, w tamtym kierunku. No i teraz już właśnie chyba trzeba będzie udać się na południe, w stronę Srebrowodu. Nie będzie chyba innego wyjścia. Wszystko, wszystko chyba udało nam się tutaj zrobić już w tej chwili. Chociaż jeszcze ciekawi mnie sprawa z tą, z tą twarzą z kamienia, która tutaj leży na, na drodze.
Bądź pozdrowiony. Co ze sztandarem? Znalazłeś go?
No tak, znalazłem, nie było problemu.
Na pewno gobliny go zabrały. Spójrz, czy to ten?
Sztandar mojego pana. To on! Mój honor uratowany! Dziękuję, nieznajomy. Dziękuję.
Nie ma sprawy. Wyruszam na zamek. Ty chyba też.
Dokładnie tak! Do zobaczenia w zamku Srebrowód!
No tak jak mówiłem, trzeba się teraz udać do zamku Srebrowód, który jest na południu.
No i dobra. Troszeczkę zajmie nam teraz ta podróż. No ale trzeba tę podróż odbyć. Nie ma wyboru. Ogólnie chciałem tak zapytać, jak się wam, jak się wam podoba ta seria z Arcanii? Jest ok? Spoko? Zauważyłem, jeśli chodzi o analitykę tam, że jest trochę bardziej popularna ta seria niż, niż ta, którą prowadzę, Singularity. Mi też bardziej się podoba właśnie ta, ta Arcania, ten Gothic. Myślę, że z Singularity będę robił odcinki trochę sporadyczniej. Przyjemniej mi się gra po prostu w tą Arcanię. Chociaż Singularity też ma oczywiście swoje plusy. No i już tak, wkraczamy na nową ścieżkę w stronę zamku. Na pewno będą się tam działy dosyć ciekawe rzeczy, mam nadzieję oczywiście. Nie wiem, czy zdążymy dojść dzisiaj do tego zamku. Tak jak mówiłem, chcę wam ograniczyć czas tych odcinków. Wiem, że ludzie są zabiegani teraz, jak jeszcze szkoła, praca, te sprawy, więc odcinek pół godziny to nie jest zbytnio dobra sprawa. A tak dwadzieścia minut, dwadzieścia trzy minuty, dwadzieścia pięć to jest, to już jest ok. Da się przetrwać. I tu mam jakiś znacznik jeszcze dziki po drodze. Obżarte czarne dziki. Te dziki, które mają chyba w sobie te orzechy. No tak. No i to zadanie już wykonaliśmy, więc jest to zbędne. Mamy jakąś jaskinię po lewej stronie. I jakąś kobietę.
Hej!
Gilvi. Już chyba cię znamy.
Potrzebuję pomocy.
O co chodzi?
Symbolem naszej gildii jest złoty grot. Przed bitwą ukryłam go w jaskini.
W czym problem?
Te przeklęte gobliny zadomowiły się w całej okolicy. W tamtej jaskini również. Możesz go dla mnie odzyskać?
No tak, myślę, że, że ci pomogę. Chociaż wcześniej chciałem porozmawiać jeszcze.
Wasza gildia ostatnio chyba nie radzi sobie za dobrze.
Gildia już nie istnieje. Zaginął nasz wielki mistrz Kraglan. Część z nas uciekła na zachód, gdy zaczęła się bitwa. Większość z nich stanęła po stronie lorda Gawana. Jak dotąd nikt nie wrócił.
Mhm. Spotkałem Kraglana.
Spotkałem Kraglana. Żyje.
Naprawdę? Gdzie jest?
Szuka ocalałych na polu bitwy.
W końcu jakaś dobra wiadomość. Dziękuję.
Czy daleko stąd na zamek?
Tak, podążaj drogą na południe, przez parów pokutników.
Parów pokutników? Osobliwa nazwa.
Więźniowie lorda Gawana smażą się tam w klatkach, aż zaczną żałować za grzechy. Nikt nie chciałby tam skończyć.
No tak, nie jest to zbytnio przyjemna sprawa.
Te gobliny zaczynają mnie denerwować.
Od wybuchu wojny mnożą się jak króliki. Ciężko znaleźć jaskinię, w której by ich nie było. A nawet jeśli się uda, pewnie czai się tam coś gorszego.
W sumie racja, strasznie dużo tych goblinów się panoszy.
Przyniosę ci ten złoty grot. Powiedz mi, jak znaleźć jaskinię goblinów.
To niedaleko stąd, na wschód.
Na wschód, czyli... Czyli właśnie tutaj. To jest ta jaskinia. Ciekawe, będzie tutaj dużo tych goblinów, czy, czy raczej nie? Jak myślicie? Mam nadzieję, że najwyżej pięciu, sześciu. Żeby to szybko poszło. No co musimy zdobyć? Musimy zdobyć złoty grot od włóczni, który jest jakimś, jakimś talizmanem, czy znakiem jej gildii. A gobliny postanowiły go zakosić po prostu. Pewnie będzie w jakiejś skrzynce. Tylko gdzie ta skrzynka? Ta jaskinia wydaje się być dosyć rozległa. Na pierwszy rzut oka. Cieniasty kornet. Jakiś grzybek kolejny do kolekcji. Złoże obsydianu. Ciekawa sprawa. Kretoszczur. Dawno nie widziałem kretoszczura. Znowu ten grzybek. Ciekawe, jakie ma właściwości.
Mamy skrzyneczkę. A w niej bakłażan, jakąś recepturę i troszkę złota. Kolejne kretoszczury. Tylko gdzie ten, ten grot od tej, od tej włóczni? Pewnie nie w tej odnodze jaskini. O, tam widzę jakiś znacznik, na pewno jest tam. Szkoda, że nie można tutaj jakoś szybciej biegać. Chyba że można, a tego nie wiem. No i ta odnoga musi być już tą właściwą. Tamta była taką troszkę boczną. W tej tutaj na pewno już zdobędziemy ten grot. Mam nadzieję bez, bez żadnych problemów. Ładnie się tutaj urządzili te gobliny. Przytulnie dosyć. Mają wilka nawet. To już drugi tutaj w tej jaskini wilk. No szamanie. No jest ich tutaj dosyć, muszę przyznać. Ale naprawdę uda się zdobyć dużo expa w tym odcinku. Strasznie dużo goblinów spotkaliśmy. Dzisiaj akurat. Ale jeszcze chyba nie wskoczył nam poziom. Mam nadzieję, że wskoczy jeszcze teraz w tym odcinku. No i mamy kolejnego szamana. Znowu udało się zrobić przed chwilą bardzo dobry unik. Uniknąć ciosu, który ma, mógł nam zabrać dosyć dużo peżeta. No i mam nadzieję, że już, już mamy ten grot w tej skrzyneczce. Na sto procent musi tu być. Złoty grot, tak. Barbarzyński miecz. Muszę obczaić jeszcze ten miecz. Tu mam jakieś złoże jeszcze. No i szybko lecimy do Gilvi. Jeśli dobrze pamiętam. Tak się nazywa chyba. No i gobliny chyba nie mają tu nic więcej, co byśmy chcieli. Oddam tylko, oddam tylko ten grot i myślę, że już będę kończył odcinek.
A w następnym już na pewno udamy się w stronę tego zamku. I mam nadzieję, że do niego, do niego już dotrzemy. Dzisiaj było dosyć dużo jaskiń, dosyć dużo, dużo goblinów. I nie udało się wbić, wbić poziomu, chociaż może po rozmowie z nią się uda.
Hej! Nie chcę się naprzykrzać, ale znalazłeś może ten grot?
No jasne, że znalazłem.
Proszę, oto złoty grot.
Wspaniale! To rzeczywiście on. Może jest jeszcze nadzieja dla naszej gildii.
Wszystko będzie dobrze.
Chciałabym w to wierzyć.
No i tak, chyba się udało zdobyć, tak, trzynasty poziom. I kusza gorna, kusza gorna, dobrze widziałem? Kusza gorna? Kusza groma, kurczę, już miałem nadzieję, że kusza gorna. Chociaż taka też może być. Tak więc dzięki za oglądanie tego odcinka, do zobaczenia w kolejnym. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku i na razie, cześć.